Witam serdecznie na moim kulinarnym kanale Amelia's Crazy Kitchen. Dziś przygotuję dla Was przepis na pyszną, słodziutką owsiankę z takimi przyprawami korzennymi. Będzie ona bardziej piernikowa. Tutaj naszej owsianki przygotujemy dwie porcje, więc potrzebujemy sto pięćdziesiąt gram płatków owsianych. Ja mam tutaj płatki błyskawiczne, czterysta mililitrów mleka, jeden dojrzały banan, dojrzały, żeby był jak najbardziej słodki, garść orzechów włoskich, pół łyżeczki cynamonu, jedna łyżeczka przyprawy korzennej.
Baby, you give me ice and fire.
Wlewamy mleko do garnka i nastawiamy.
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Wsypujemy płatki owsiane, mieszamy.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
W międzyczasie kroimy banana na kawałeczki
Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
i wrzucamy do garnka. I gotujemy teraz tak przez pięć minut.
Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine.
Pod koniec gotowania dorzucamy cynamon i przyprawę korzenną. Wszystko dokładnie mieszamy, no i wyłączamy.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh,
Przechodzimy do nakładania i na koniec posypujemy wszystko orzechami.
but I don't wanna jinx it, baby.
I tak naprawdę już jest gotowe.
Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh.
Jeżeli spodobał Wam się mój przepis, jeżeli podobają Wam się moje filmy na kanale, oczywiście będę wdzięczna za pozostawienie subskrypcji, łapeczki w górę oraz komentarza. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.
Oh, oh.